I ceny nieruchomości od tamtej pory rosło około o 100%. No i co kształtuje ten popyt? No i dlaczego on wzrósł w ostatnich latach? Praca zdalna, super fajnie od COVID-u, bardzo fajnie się to przyjęło, aczkolwiek po latach większość korporacji doszła do wniosku, że nie jest to efektywne do końca. Nieruchomości wciąż są bezpieczną przystanią dla inwestorów, w tym też instytucjonalnych. Jak to mówią, zawsze najlepszy moment na zakup nieruchomości był 3 lata temu i tak można mówić co 3 lata. Te 15-16 tysięcy złotych z metra, no trzeba niestety szykować, żeby kupić cokolwiek w Warszawie. Cześć drodzy słuchacze, witam Cię w naszym podcaście EteriaNieruchomości, w którym dzielimy się naszym doświadczeniem biznesowym i mówimy tylko o tym, co faktycznie działa oraz przynosi efekty. O inwestycjach, rozwoju i możliwościach w nieruchomościach. Jeżeli to Cię interesuje i chcesz od życia czegoś więcej, to jesteś we właściwym miejscu. Z tej strony CezaryNocula i zapraszam Ciebie do wysłuchania. Dzisiaj sobie porozmawiamy o jakże modnym, nazwijmy to temacie, 2024 rok mamy. No i mamy nieruchomości, mamy ceny i mamy naszą kochaną stolicę, w którym my osobiście działamy, mamy biuro nieruchomości, obsługujemy klientów kupujących, sprzedających. No i czemu akurat tak wychodzi, że przez ostatnie lata, a ten ostatni rok był szczególny, to o czym dzisiaj powiemy, te ceny cały czas rosną i jakie faktycznie są w tej Warszawie, no i co się potencjalnie może zmienić. Generalnie też warto odnośnie różnych analiz, plotek, czy co czytacie w różnego rodzaju portalach, warto też zdefiniować sobie pojęcie średniej, bo w tym odcinku będę mówił głównie o mieszkaniach i to w stolicy, bo często się mówi, że nieruchomości rosną, rosną. No też zawsze warto doprecyzować pytanie, jakie rosną, czy to mieszkania, domy, działki, lokale usługowe, bo to wszystko są jakby niby nieruchomości, ale niektóre niekiedy się bardzo różnią, bo załóżmy domy, działki nie urosły aż tak jak mieszkania, a jeszcze inaczej się to przedstawia w mniejszych miejscowościach, poza tymi dużymi aglomeracjami. A dzisiaj skupię się typowo na Warszawie, które no jakby świetnie znamy i kochamy. I to się właściwie może tyczyć każdej większej aglomeracji w Polsce. Wygląda to dosyć podobnie. Dobra, co się działo na początku z tymi cenami nieruchomości? No gdzieś jak my zaczynaliśmy, gdzieś od 2013 roku do 2023, czyli 10 lat minęło jak jeden dzień, można by rzec. I ceny nieruchomości od tamtej pory rosło około o 100%.
Czy dzisiaj są dwa razy droższe niż 10 lat temu? 100% wzrostu wartości na przestrzeni 10 lat. Jest to bardzo dużo. I dlaczego aż tyle urosły przez ten czas? Dlatego, że jeden z powodów był taki, że po krachu w 2008-2009 roku był znaczny spadek tych cen i ten spadek, ten dołek powiedzmy po tych spadkach utrzymywał się przez dobrych kilka lat. Ten wzrost to się dopiero zaczął po tych dramatycznych spadkach właśnie około 2013-2014 roku. No i to przyspieszało aż zwłaszcza w ostatnim roku. Bo ostatni rok był chyba jeden z największych wzrostów w ostatnich latach. Bo ceny nieruchomości od stycznia 2023 do 2024, jeśli chodzi o ceny ofertowe, podkreślam, bo jeszcze nie mamy danych za ostatni kwartał z NBP, wyniosły około 20%. 20%, czyli chcieliście kupić mieszkanie za milion, no to już dzisiaj musicie zapłacić około 1 200 000. No takie są statystyki. Odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, dlaczego jest tak drogo i popyt. No wiadomo, jest dwie standardowe siły w ekonomii, popyt i podaż. No i co kształtuje ten popyt? No i dlaczego on wzrósł w ostatnich latach? Z nieoficjalnych źródeł w samej Warszawie i też aglomeracji jest ponad 300 tysięcy imigrantów, czyli ludzi spoza Polski, którzy dodatkowo przybyli w ostatnich latach do stolicy. No i wiadomo, oni muszą gdzieś mieszkać, czyli wynajmują, no i też część z nich, co prawda mniejsza, też kupuje nieruchomości, też takim klientów trochę mamy. No i oczywiście popyt rośnie, no i prawo ekonomii mówi, no niestety podaż jest dosyć stała w Warszawie, a wręcz maleje, o czym zaraz powiem, no i ceny muszą, no niestety, urosnąć. Czyli mamy ten czynnik zwiększonego popytu, po prostu ilość ludzi się zwiększyła. I koniec, kropka. Aktualnie w Warszawie wraz z aglomeracją, czyli tymi podmiejskimi miejscowościami, gdzie też ludzie często pracują w Warszawie, no to jest około 3 milionów. No i to znacznie wzrosło o kilkadziesiąt procent też w ostatnich latach. Odnośnie podaży, to no, działek w Warszawie nie przybywa, ludzi przybyło, działek w Warszawie nie przybyło. Właściwie w centralnych dzielnicach w Warszawie nie kojarzę już absolutnie jakichś większych działek, gdzie można wybudować jakieś większe osiedle, które już nie jest rozgrzebane, bądź już tam coś nie wybudowali. Są to jakieś pojedyncze być może sztuki, ale naprawdę pojedyncze. W tych obrzeżnych typu Wawer, Ursus, Białołęka jeszcze jest tam rynek działek, ale w tych centralnych już to są jakieś absolutne wyjątki, jeżeli są. No i no to oczywiście kształtuje to, że jeżeli już deweloper złapie jakąś działkę, czy trzymał ją, często tak bywa, że deweloperzy trzymają działkę 5-10 lat, latem zaczną tam budować, a teraz właśnie się odpalają, bo widzą, że ceny już dorosły do tych wartości, co oczekiwali, no to oczywiście ta cena winduje. No i ten rynek pierwotny, jeżeli mamy w centralnych lokalizacjach, z tego względu, że tam podaż jest jakby nikła, no to ceny, no to od teraz pewnie w okolicach blisko 20 tysięcy, nawet w takich dzielnicach nie stricte centralnych, ale typu Praga Południe, Praga Północ to już często powyżej 20, a w tych centralnych to już w okolicach 30-40 tysięcy złotych za metr. Tego typu nowe mieszkania trzeba szykować, tego typu gotówkę, albo i oczywiście więcej, w zależności od inwestycji. Także ta minimalna podaż, to tyczy się właściwie każdego większego miasta w Polsce, no jest siłą rzeczy coraz mniejsza z latami, to się nie zmieni, będzie tego coraz mniej, tak jak w Nowym Jorku. Tam właściwie deweloperzy już na działkach praktycznie nie budują, tylko muszą kupić jakiś stary budynek, zburzyć, stawiają jakąś plombę, tego typu <laughs> zabiegi. No i tak też będzie w Warszawie, że te stare budynki będą wyburzać, budować nowe i to będzie w sumie jedyny sposób, żeby wybudować coś nowego w dużym mieście. Dodatkowo w Warszawie te czynności administracyjne, biurowe, chcemy coś wybudować. To jak rozmawiałem z znajomymi deweloperami, to w Warszawie jest to dużo trudniejsze, droższe. Warszawa dużo bardziej jest restrykcyjna, dużo dłużej pewne rzeczy, procedury trwają niż w mniejszym mieście. No i z tego względu to też oczywiście generuje koszty dla dewelopera, a jak generuje koszty dla dewelopera, to oczywiście on to dorzuca do ceny potem sprzedaży. Na rynek pierwotny gdzieś tam bardziej kształtuje tą cenę też na rynku wtórnym, no i to nam generuje dodatkowe wzrosty. Wracając jeszcze do popytu, to mamy oczywiście nasze sławne programy socjalne, czyli państwo z jednej strony daje w postaci ostatniego bezpiecznego kredytu 2%, a z drugiej strony zabiera poprzez inflację, czyli wzrost cen materiałów, dóbr, no i w tym też wzrost <laughs> cen nieruchomości, czyli daje nam, że tak powiem, możliwość zakupu nieruchomości. Z drugiej strony te ceny nieruchomości są droższe, no i pewnie jakby dokładnie to przeanalizować, to ludzie, co kupowali w zeszłym roku, w 2023, a ci ludzie, co kupowali w 2022 na zwykły kredyt, bez żadnych socjali, to myślę, że wyjdą podobnie, albo być może nawet ci w 2022 wyszliby lepiej, bo te ceny, jak już wspomniałem, wzrosły o około 20%.
Także no jest to kawał ceny, jaką dodatkowo musieli ci kredytobiorcy dopłacić. Warszawa, infrastruktura, biurowce, to się wszystko rozwija. Oprócz segmentu mieszkaniowego buduje się tu dużo biurowcy, wieżowcy, co rusz powstają nowe, co za tym idzie, miejsca pracy, firmy się tu sprowadzają, nie tylko z Polski, ale też z Europy, firmy zagraniczne. Na Woli choćby się tworzy, nazwijmy to, druga Domaniewska, albo nawet teraz już jest powiedzmy bardziej modnym miejscem niż Domaniewska dla dużych firm. To generuje pracowników z zagranicy, kapitał, ci ludzie, co pracują w tych korporacjach, muszą tam mieszkać. Generalnie też jest taki trend, że praca zdalna super fajnie od COVID-u, bardzo fajnie się to przyjęło, aczkolwiek po latach większość korporacji doszła do wniosku, że nie jest to efektywne do końca, no i wprowadzili obostrzenia i większość korporacji już z tego się wycofała, bądź częściowo wycofała. Jest praca hybrydowa, bądź wrócili standardowo do stacjonarnej. Także praca w 100% zdalna już aż tak nie działa. No i wciąż trzeba bywać częściej lub rzadziej w siedzibie firmy. No i też ludzie oczywiście dojazd, każdy sobie liczy, też musi gdzieś mieszkać. Także ta infrastruktura biznesowo, też odnośnie dróg, się rozwija bardzo w Warszawie, jest inwestowana, to stolica, no i pewnie każdy prezydent chce się jakoś tam pokazać, bo w kontekście politycznym jest to bardzo strategiczne, no najważniejsze miejsce właściwie. No i jest dodatkowo doinwestowana przez naszych rządzących. No i pewnie tak pozostanie, tak? Bo jest w końcu stolicą. Nieruchomości wciąż są bezpieczną przystanią dla inwestorów, w tym też instytucjonalnych. I to, że wprowadzili ten podatek 6% od zakupu większej ilości mieszkań niż bodajże 5 czy 6, podatek PCC 6%, to <laughs> fundusze się nie zatrzymują. A zaraz Wam zdradzę sekret, jak to robią, jak tego podatku nie płacą. Ale do konkretów. Holenderska grupa Van der Voorn kupiła budynek na Pradze Południe przy ulicy Siennickiej, 119 mieszkań na wynajem, oczywiście z przeznaczeniem na wynajem, czy fundusz zagraniczny, no i też wiele innych funduszy z Niemczech czy z Francji kupują tutaj w Polsce wciąż nieruchomości, no bo wciąż nieruchomości w Polsce są tańsze niż właśnie w Niemczech, w Holandii i w innych krajach europejskich rozwiniętych. I jest to wciąż atrakcyjny rynek pod kątem inwestycji. A gwoli ciekawostki, jak kupują fundusze, żeby nie płacić tego podatku 6%. Często odbywa się to tak, że deweloper otwiera spółkę tak zwaną celową, tylko na daną inwestycję, na dany blok.
No i sprzedaje, zamiast sprzedawać tych 119 mieszkań, jak było w tym wypadku, prawdopodobnie fundusz kupił po prostu całą spółkę z tymi mieszkaniami. Tak, no i w ten sposób nie było transakcji nieruchomościowej, tylko była transakcja sprzedaży firmy. No i w ten sposób <laughs> fundusze unikają podatków tego 6%. Także to nie zatrzymało funduszy w kupowaniu, czyli mówię, tu kolejny jakby czynnik popytowy i też fundusze, no one nie kupują z reguły na jakichś tam wsiach, jakiegoś bloczku, czy połaci działek. No, są też takie, co inwestują w grunty, aczkolwiek te większe fundusze wolą aktywa już gotowe, żeby je od razu wynajmować i one pracowały. No i większość funduszy wybiera po prostu miasta. Najlepiej w dobrych lokalizacjach, bo tam jest pewność po prostu tego najmu, bo nie mogło sobie pozwolić, że za 5-10 lat, powiedzmy, jak jest jak małe miasto Płock, jeżeli tam by firma Orlen padła, to z najmem mogły być duże, duże, no, dużo większe problemy, a Warszawa jest tak dużym rynkiem, tak dużo jest tu różnych firm, uczelni, edukacji, że no tutaj, no nie wiem, jedna firma padnie, czy się przeprowadzi gdzie indziej, no nie robi to właściwie żadnego znaczenia. Także duże fundusze kupują, no i oczywiście napędzają popyt. Też z naszych obserwacji, statystyk, segment mieszkań luksusowych po prostu działa jak szwajcarski zegarek. Nieruchomości za 1,5, 2 miliony, czy też droższe. Są tam klienci, statystycznie milionerów w Polsce jest coraz więcej, najwięcej ich mieszka w Warszawie. No i ci ludzie kupują jako pewna nagroda za swoje lata pracy i ten rynek też dodatkowo jest rozruszany i te mieszkania po prostu znikają i co w lepszych lokalizacjach po prostu one najzwyczajniej w świecie schodzą, mimo że kosztują no jednostkowo 1,5-2 miliona czy 3, dosyć sporo, ale ten rynek też ma się bardzo dobrze, przynajmniej w ostatnim roku. No i to oczywiście też jest taka zasada, że ludzie bogaci zawsze większą część lub jakąś część swojego majątku trzymają w nieruchomościach. No a skoro ludzie się bogacą, no to część swojego majątku wrzucają w te nieruchomości, czy dla siebie, do mieszkania, kupują drogie apartamenty, czy też na wynajem. To już nie ma znaczenia, to napędza rynek i sprawia, że no ceny są jakie są w Warszawie i prawdopodobnie wiele się <clears throat> nie zmienią, na pewno w dół. Jak to mówią, zawsze najlepszy moment na zakup nieruchomości był 3 lata temu i tak można mówić co 3 lata. Tak naprawdę najlepszy moment zawsze jest teraz, no bo tylko ten moment tak naprawdę mamy. No i z danych analizowanych i tych czynników, co Wam przedstawiłem, jest to oczywiście tylko część. Wynika, że te duże miasta Jeśli chodzi o segment mieszkaniowy, bo też tylko głównie o tym mówiłem, nie mówiłem o lokalach. No domy, działki to są dosyć zbieżne, chociaż też tam ceny aż tak nie urosły jak mieszkań. No to niestety będą się co najmniej trzymać, a też są prognozy, że w 2024, 2025, z tego względu, że deweloperzy też rok, dwa lata temu dużo mniej zaczęli budować, no to też są czynniki sprzyjające do dalszych wzrostów. Też zobaczymy, jak będzie ze zdolnością kredytową i innymi czynnikami politycznymi, bo to oczywiście mają wpływ, ale no aktualnie, żeby zapłacić za mieszkanie w Warszawie, nawet w wielkiej płycie, to są kwoty, to nie mówię o jakiejś top lokalizacji, ale no kilkanaście tysięcy złotych w starszym budynku z lat 70., 80. to jest absolutna norma. I tu mówimy o mieszkaniach do remontu. No aktualnie remont mieszkania takiego w starszym budynku kosztuje 3000 zł z metra, także te 15-16 tysięcy złotych z metra no trzeba niestety szykować, żeby kupić cokolwiek w Warszawie. Mówimy o tych obrzeżnych dzielnicach, tam już też poniżej 10 tysięcy niestety no właściwie nic nie znajdziemy. Jeśli chodzi o nowe inwestycje, no to są rzędu 18, 20 czy też więcej tysięcy złotych. Tak to się na dzień dzisiejszy przedstawia. Oczywiście też w zależności jaki metraż mieszkania, jak jest usytuowane i tak dalej, to wszystko oczywiście zależy, ale średnio mówimy o średniach <laughs> dzisiaj. Tak to się przedstawia. Także jeżeli chcecie kupić takowe mieszkanie, macie fundusze, to zapraszamy do naszego biura nieruchomości Eteria Consulting. Znajdziemy, pomożemy też. No wiadomo, to są wszystko średnie, można znaleźć coś taniej. Też jesteśmy w tym bardzo dobrzy. Jak znaleźć coś off market naprawdę adekwatnie dobrej cenie. I też oczywiście, żeby sprzedać nieruchomość też w cenie powyżej rynku, też znamy kilka sztuczek, jak to robić. Drodzy słuchacze, dzięki za dzisiaj. Jeżeli macie swoje jakieś przemyślenia, komentarze na temat cen nieruchomości w Warszawie czy ogólnie, zapraszam w komentarzach. Za wszelkie lajki, subskrypcje serdecznie dziękujemy. To pomaga rozwijać nasz kanał, tu poszerzać wartościową wiedzę. No i co? Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!